W studio Poczta TV gościmy dzisiaj Paulinę Strączyńską, dyrektorkę Biura Rekrutacji i Partnerów Biznesowych HR. I od razu zacznę od pytania, Paulino. Co to za program Pocztowa Akademia Kariery? Może budzić zaskoczenie, że spółka taka jak nasza, która mierzy się z wyzwaniami, wprowadziła plan transformacji, nagle znajduje przestrzeń na Pocztową Akademię Kariery. Opowiedz o tym.
Chcemy tak naprawdę uderzyć do studentów, czy też do absolwentów, do ludzi młodych, którzy chcą się rozwijać, którzy chcą znaleźć swoje doświadczenie w takiej spółce jak my. Pamiętajmy, że poczta to nie tylko to, z czym wszystkim nam się kojarzy, czyli z panem listonoszem przynoszącym, zostawiającym nam awizo w skrzynce, czy też panią w okienku przybijającą pieczątkę, czy naklejającą znaczek. Jak najbardziej nie. Poczta ma do zaoferowania wiele różnych potencjalnych możliwości rozwoju na różnych stanowiskach, w różnych obszarach i ci ludzie młodzi, z którymi się gdzieś spotykaliśmy, z których rekrutowaliśmy tak naprawdę na te praktyki, bo to nie na stanowisko, a na praktyki, chcą się rozwijać w tych obszarach i chcą też potencjalnie współpracować dalej z nami w poczcie.
No właśnie, powiedz trochę więcej o tym naszym kandydacie do programu. Jak my sobie go wyobrażamy? Kto to jest?
Tutaj na początku zebraliśmy zapotrzebowania z różnych departamentów i biur centrali, bo te praktyki są skierowane na ten moment do jednostek centralnych Poczty Polskiej. Po zebraniu tych zapotrzebowań od jednostek biznesowych wybraliśmy i przygotowaliśmy ogłoszenie do każdego departamentu, który takowe potrzeby zgłosił. Skierowaliśmy to ogłoszenie do studentów i skierowaliśmy to ogłoszenie do absolwentów, czyli tak jak wspomniałam wcześniej, do ludzi młodych, którzy chcą w tych obszarach dalej się rozwijać i przeprowadziliśmy cały proces rekrutacji.
A czy mamy jakieś konkretne pomysły? Czy są jakieś preferencje co do wykształcenia na przykład?
Mamy jak najbardziej, mamy logistykę, mamy controlling, który też potrzebuje bardzo osób z ścisłą głową, czy też z umiejętnościami matematycznymi.
Czyli finanse.
Tak, jak najbardziej. Mamy obszar logistyki. Mamy także inne w pionie pana prezesa Mikosza, czyli w pionie strategicznym, tutaj też zapotrzebowania. Sam pan prezes bardzo chętnie przyjmuje praktykantów do siebie, także w różnych obszarach poszukujemy.
A powiedz, jakie są statystyki? Czy możemy podać mniej więcej, chociaż szacunkowe liczby konkretnie?
Konkretnie. Konkretnie. Wszystko przeliczyliśmy. 763 kandydatów mieliśmy dotychczas, aż tyle zgłoszeń zebraliśmy na praktyki u nas w poczcie, więc to też oznacza, że coraz fajniejszy nasz profil jako pracodawcy jest zarówno na LinkedInie, jak i na innych portalach i z tych 763 aplikacji zebraliśmy 24, wybraliśmy 24 osoby, które rozpoczęły z nami współpracę od 1 lipca.
To są dane, które dowodzą, że jest całkiem duże zainteresowanie, to zainteresowanie całkiem spore, no i rzeczywiście również spora konkurencja, jeżeli chodzi o ten program stażowy. Okej, a wspomniałaś wcześniej o tych zapotrzebowaniach z konkretnych biur. Czy mogłabyś trochę więcej powiedzieć o tym, co to są za biura, jakie obszary tych działań mogą poznać ci adepci? No.
Jakby departamenty i biura, które wymieniłam, to są przede wszystkim te obszary bardzo właśnie związane czy z logistyką, czy z obszarem finansów, czy też z obszarem strategicznym. Przy współpracy z naszymi dyrektorami biur, czy też kierownikami działów, wydziałów, praktykanci poznają na co dzień to, czym te biura się tak naprawdę zajmują. To nie są praktyki takie, jak kiedyś pewnie pamiętamy, że chodziło się i parzyło kawę, czy też kserowało <laughs> dokumenty, czy brakowało. Nie, to nie, absolutnie nie tędy droga. My poszukujemy osób, które raz profilowo mają doświadczenie już związane z kierunkiem studiów i mogą to wykształcenie, które zdobywały dotychczas na studiach, wykorzystać właśnie w bieżącej współpracy z departamentami. A dodatkowo mamy też szereg fajnych wydarzeń przewidzianych dla naszych praktykantów. Myślę, że wszystkich bardzo zainteresuje wycieczka na tak zwany WER, czyli do naszych rozdzielni, gdzie przeładowujemy czy paczki, czy też listy. Mamy także kolejną wycieczkę zaplanowaną dla tych praktykantów, nie tylko nauka jakby praktyczna zawodu, ale także kwestia zobaczenia, jak wygląda urząd pocztowy od tak zwanej podszewki, czyli to, co się dzieje na zapleczu.
Powiedz mi jeszcze, jeżeli chodzi o taki program, opowiedziałaś troszeczkę o tym, jakie benefity mogą, jakie korzyści mogą wyciągnąć uczestnicy tego programu. Okej, a nasza spółka, czy my też skorzystamy na tym programie? W jaki sposób?
Jak najbardziej, dlatego że planujemy też te osoby, które najbardziej będą efektywne w realizacji zadań we współpracy z tymi kierownikami, czy też dyrektorami biur, czy też departamentów, aby zaproponować im później pracę. Zatem proces całej rekrutacji, który został już dokonany przy wyborze tych 24 praktykantów, jest już za nami i teraz jeżeli menadżer zdecyduje się na to, żeby rzeczywiście taką osobę pozostawić dalej w firmie, to ma taką możliwość i zostają te osoby zatrudnione od razu po zakończeniu praktyki. Ponadto jeszcze z punktu widzenia benefitów dla tak zwanego praktykanta, to są płatne praktyki. To nie jest tak, że oni przyszli tutaj za totalne free. Oni rzeczywiście otrzymują uposażenie w wysokości 4000 zł brutto, także jest to spore wynagrodzenie, które przez cały okres praktyk, czyli przez 3 miesiące, lipiec, sierpień, wrzesień, będą otrzymywać.
To istotna wiadomość, nie ukrywajmy. Okej, i co dalej? Pierwsza edycja już tak naprawdę się rozpoczęła, już zakończyłaś ten proces rekrutowania do programu. Czy będą kolejne? Czy te Osoby, które chciałyby spróbować swoich sił i nabyć doświadczenie właśnie w murach poczty, będą miały szansę i kiedy?
Już rozpoczęliśmy proces zapotrzebowania kolejny raz wśród dyrektorów departamentów i biur. Te zapotrzebowania spływają do nas, do naszego biura rekrutacji i partnerów biznesowych HR. Po zebraniu wszystkich potrzeb uruchomimy ponowną rekrutację na kolejny etap praktyk, które będą zaczynały się już zaraz w sierpniu.
Paulino, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i już zapowiadam, że Departament Komunikacji i Relacji Zewnętrznych również będzie szukał do tego programu kandydatów.
Serdecznie zapraszamy.